Nigdy nie myślałem, że mój syn zamknie mnie w domu przed swoim ślubem, a to, co stało się po ich powrocie, odebierze mu mowę na zawsze. Stałem za oknem salonu, patrząc na samochód Marcina znikający za zakrętem. Dźwięk obracającego się klucza w zamku wciąż dzwonił mi w uszach, jak pogrzebowy dzwon. Moje własne dziecko. Mój jedyny syn. Zamknął mnie jak jakiegoś przestępcę. Zanim przejdziemy dalej, napiszcie w komentarzach, z jakiego miasta nas oglądacie. A jeśli ta historia was poruszyła, zasubskrybujcie kanał, bo jutro mamy dla was coś naprawdę wyjątkowego. Serce waliło mi jak młotem w piersi. 70 lat na tym świecie, a nigdy nie poczułem takiego bólu. To nie był zwykły ból fizyczny. To było coś, co rozdzierało mnie od środka, jakby ktoś wyrywał mi żywcem kawałki duszy. Po co ci tam ojciec? Usłyszałem jeszcze wcześniej głos Moniki, jego narzeczonej. Serenum, ty tylko będzie robił sceny. Wszyscy goście będą patrzeć. I wtedy wszystko do mnie dotarło. Wstydzili się mnie. Wstydzili się starego ojca, który przez ostatnie lata walczył z alkoholem. Który czasem jeszcze się potykał, który miał drżące ręce i niepewny głos. Który mógł ich zawstydzić przed jej snobistyczną rodziną. Usiadłem ciężko w fotelu, ten sam, w którym siedziała moja żona Anna, gdy umierała 2 lata temu. Wtedy Marcin też nie było przy niej. Miał ważniejsze rzeczy do roboty. Karierę, nową dziewczynę, nowe życie, w którym nie było miejsca na schorowanego ojca. Łzy napłynęły mi do oczu, ale zacisnąłem pięści. Nie, nie będę płakał. Anna zawsze mówiła, że mężczyzna płacze tylko 2 razy w życiu. Gdy się rodzi i gdy umiera. A ja jeszcze nie umieram. Wstałem i poszedłem do kuchni. Moje odbicie w oknie wyglądało jak cień człowieka, którym kiedyś byłem. Pomarszczona twarz, rzadkie siwe włosy, garb na plecach po latach pracy na budowie. Widziałem, dlaczego się mnie wstydzili. Nie pasowałem do ich świata pełnego blasku i luksusu. Ale co ja mogłem zrobić? 70-letni mężczyzna, zamknięty we własnym domu jak więzień. Bez telefonu, Marcin go zabrał, mówiąc, że za dużo dzwonię. Bez kluczy, wszystkie schował. Nawet klucz do piwnicy. Piwnicy, nagle coś we mnie drgnęło. Spojrzałem na schody prowadzące w dół, tam, gdzie trzymałem wszystkie pamiątki z przeszłości. Tam, gdzie leżały dokumenty, zdjęcia, papiery i pewna koperta, którą schowałem przed laty. Serce zaczęło mi bić szybciej, ale tym razem nie ze strachu, lecz z czegoś innego. Z nadziei? Może. Z żądzy zemsty? Zdecydowanie. Schodziłem powoli po schodach. Każdy stopień skrzypiał pod moim ciężarem. W piwnicy pachniało stęchlizną i przeszłością. Stare pudła, narzędzia, które już nigdy nie będą potrzebne. I tam, w kącie, zielona metalowa skrzynka, którą Anna kazała mi schować lata temu. Drżącymi rękami otworzyłem zamek. Wewnątrz leżały dokumenty, których Marcin nigdy nie widział. Dokumenty, o których istnieniu nie miał pojęcia. Testament mojego ojca. Prawdziwy testament. Marcin myślał, że dom i wszystkie pieniądze należą do niego z racji dziedziczenia. Ale prawda była inna. Dziadek przepisał wszystko na mnie z jedną klauzulą.
Mogę to przekazać synowi tylko wtedy, gdy udowodni, że jest tego godny. Gdy okaże szacunek i miłość. A co zrobił Marcin? Zamknął mnie w domu jak psa w klatce. Wziąłem do rąk żółkawy papier i czytałem go po raz kolejny, chociaż znałem każde słowo na pamięć. Stanisław Kowalski może przekazać majątek swoim dzieciom wyłącznie po udowodnieniu przez nie szacunku i oddania wobec rodziców. Uśmiechnąłem się pierwszy raz od tygodni. To był gorzki, zimny uśmiech. Uśmiech człowieka, który właśnie odkrył swój as w rękawie. Ale to nie wszystko. W skrzynce leżało coś jeszcze. Zdjęcia. Stare zdjęcia Marcina z czasów studenckich. I między nimi jedna fotografia, która zmieniła wszystko. Monika i jakiś mężczyzna w intymnej sytuacji. Data na odwrocie, tydzień temu. Serce zamarło mi w piersi. Moja przyszła synowa zdradzała go tydzień przed ślubem. A ja o tym wiedziałem, bo przypadkowo ich przyłapałem, gdy wracałem od lekarza. Ale wtedy pomyślałem, że to może przypadek, pomyłka. Schowałem zdjęcie, nie chcąc robić problemów. Teraz już wiedziałem, co z tym zrobić. Następne godziny spędziłem na planowaniu. Po raz pierwszy od lat czułem się żywy, potrzebny. Miałem cel. Miałem misję. Poszedłem do garażu. Na szczęście Marcin nie zamknął wewnętrznych drzwi. Stary komputer, który mi kupił lata temu, wciąż działał. Nauka obsługi zajęła mi kiedyś miesiące, ale teraz byłem wdzięczny Annie, że nalegała, żebym się tego uczył. Zeskanowałem wszystkie dokumenty. Testament dziadka, papiery własności, bank statements, które pokazywały, kto płaci rachunki za dom, ja z mojej emerytury i oszczędności. Marcin tylko mieszkał, nie wnosząc ani grosza. Potem zeskanowałem zdjęcia Moniki z obcym mężczyzną. Była ich całkiem spora kolekcja. Najwyraźniej romans trwał już długo. Siedziałem przy tym komputerze do późnej nocy, układając swój plan. Każdy szczegół musiał być dopracowany. Każdy ruch przemyślany. Drugiego dnia, gdy słońce weszło przez okna, już wiedziałem, co zrobię. Poczułem spokój, jakiego nie doświadczałem od miesięcy. To była Ejsza przed burzą, ale ja byłem jej panem. Włączyłem komputer i zacząłem pisać. List do prawnika, list do banku, list do syna. Każdy z nich starannie sformułowany, każde słowo przemyślane. W liście do prawnika opisałem sytuację z zamknięciem mnie w domu i przedstawiłem dokumenty świadczące o tym, że Marcin nie spełnił warunków dziedziczenia. Poprosiłem o przygotowanie nowych dokumentów przekazujących cały majątek fundacji charytatywnej. W liście do banku poinformowałem o zamrożeniu wszystkich kont i kart kredytowych, które Marcin miał dostęp. To było możliwe, bo formalnie to ja byłem właścicielem wszystkiego. List do syna był najdłuższy. Opisałem w nim wszystko. Mój ból, rozczarowanie, ale także moją miłość, która wciąż istniała pomimo wszystko. Dołączyłem zdjęcia Moniki z kochankiem i dokumenty testamentu. Ale to nie był koniec. Miałem jeszcze jedną sprawę do załatwienia.
Tę najważniejszą. Trzeciego dnia rano usłyszałem samochody podjeżdżające pod dom. Głosy, śmiechy. Wrócili z podróży poślubnej. Serce zaczęło mi bić szybciej, ale to nie był strach. To była ekscytacja myśliwego, który czeka na swoją zdobycz. Słyszałem, jak Marcin próbuje otworzyć drzwi swoim kluczem. Próbował raz, drugi, trzeci. Potem usłyszałem przeklinania. Kurwa, coś jest nie tak z zamkiem. Skurwyszyn, krzyknął do Moniki. Uśmiechnąłem się. Oczywiście, że coś było nie tak. Wczoraj wieczorem zmieniłem wszystkie zamki. Znalazłem w internecie firmę, która pracuje w trybie awaryjnym. Stary ślusarz, podobny do mnie wiekiem, zrozumiał sytuację bez zbędnych pytań. Słyszałem, jak Marcin dzwoni do kogoś. Pewnie do ślusarza. Ale żaden ślusarz nie otworzy drzwi bez zgody właściciela domu. A właścicielem byłem ja. Po pół godzinie usłyszałem pukanie. Mocne, agresywne. Tato! Otwórz te cholerne drzwi! Co się dzieje? Podszedłem do okna i spojrzałem na niego. Stał tam w garniturze ślubnym, złościwy i czerwony na twarzy. Monika stała obok, wyglądając na zirytowaną i zmęczoną. Otworzyłem okno. A witajcie, nowożeńcy. Miło was widzieć. Tato, co się dzieje? Dlaczego nie mogę otworzyć drzwi? Bo to nie są już twoje drzwi, synu. Zobaczyłem, jak jego twarz zmienia się z zirytowania w zdziwienie, a potem w coś na kształt strachu. Syn Mar, co masz na myśli? Co nam? Zapraszam do środka. Przez tylne drzwi. Są otwarte. Słyszałem ich kroki na tarasie, potem w korytarzu. Gdy weszli do salonu, już na nich czekałem. Siedziałem w fotelu Anny z kopertą dokumentów na kolanach. Marcin wyglądał na oszołomionego. Był opali, wypoczęty, wyglądał na szczęśliwego. Za chwilę miało się to zmienić. Tato, co się dzieje? Czemu pozamieniałeś zamki? Usiądźcie. Mamy do omówienia kilka spraw. Monika pierwsza usiadła na sofie, Marcin został w progu, jakby czuł nadchodzące niebezpieczeństwo. Po pierwsze, powiedziałem spokojnie, chciałbym wam pogratulować ślubu. Mam nadzieję, że będziecie szczęśliwi tak długo, jak to możliwe. Tato, przestań gadać zagadkami. Dlaczego? Po drugie, przerwałem mu, chciałbym ci przekazać pewne informacje, które mogą być dla ciebie interesujące. Wstałem i podałem mu pierwszą kopertę. W środku były zdjęcia Moniki z kochankiem. Widziałem, jak jego twarz przechodzi przez wszystkie możliwe kolory. Pobladł, poczerwieniał, znów pobladł. Ręce zaczęły mu drżeć. Want. Co to jest? Wyszeptał. Twoja żona ma romans, synu. Już od kilku miesięcy. Te zdjęcia zostały zrobione tydzień przed waszym ślubem. Marcin spojrzał na Monikę. Ona siedziała jak sparaliżowana, z szeroko otwartymi oczami. To nieprawda, wyjąkała. A to trzecia sprawa, ciągnąłem dalej, podając Marcinowi drugą kopertę. Ten czarnym, Warnem, testament twojego dziadka. Prawdziwy testament. Widziałem, jak czyta go z narastającym przerażeniem. Jego oczy biegały po tekście, zatrzymywały się na najważniejszych fragmentach. To niemożliwe, szepnął. Seriously.
Całkiem możliwe. Przez ostatnie 2 lata mieszkałeś w moim domu, nie płacąc ani grosza. Ja płaciłem rachunki, ja utrzymywałem ten dom, a potem tydzień temu zamknąłeś mnie jak jakiegoś przestępcę, bo wstydziłeś się mnie przed rodziną swojej żony. Marcin opadł na krzesło. Koperta wypadła mu z rąk. Tato, ja nie chciałem. Czwarta sprawa, powiedziałem, podając mu trzecią kopertę. Twoje konta bankowe zostały zamrożone. Karty kredytowe anulowane. Samochód, który uważałeś za swój, zostanie jutro odebrany przez firmę leasingową. To było za dużo. Marcin zaczął płakać. Nie widziałem go płaczącego od dzieciństwa. Duży, 40-letni mężczyzna płakał jak dziecko. Tato, błagam cię. Ja nie wiedziałem o romansie. Można to wszystko naprawić, ale ja jeszcze nie skończyłem. Piąta i ostatnia sprawa, powiedziałem, wstając z fotela. Dom zostaje przekazany fundacji charytatywnej. Ty i twoja żona macie czas do końca tygodnia na wyprowadzenie się. Wszystkie wasze rzeczy będą spakowane i dostarczone pod adres, który mi podacie. Cisza, która zapadła, była tak gęsta, że można było ją kroić nożem. Słyszałem tylko płacz Marcina i szybki oddech Moniki. To jest twoja zemsta? Zapytała w końcu Monika. W jej głosie słychać było złość. Za co? Za to, że Marcin chciał mieć piękny ślub? Spojrzałem na nią długo i uważnie. Ta kobieta wciąż nie rozumiała. Nie, to nie jest zemsta, powiedziałem spokojnie. To są konsekwencje. Przez całe życie pracowałem na to, żeby dać synowi wszystko, czego potrzebuje. Dom, edukację, bezpieczeństwo. A on w zamian za to zamknął mnie jak psa, bo się mnie wstydziłeś. Odwróciłem się do Marcina. Ale najgorsze nie było to, że mnie zamknąłeś. Najgorsze było to, że zrobiłeś to bez żalu, bez wyrzutów sumienia. Miałeś zabawę na ślubie ważniejszą niż szacunek dla ojca. Marcin podniósł głowę. Łzy wciąż spływały mu po policzkach. Tato, ja przepraszam. Możemy to wszystko naprawić. Ja będę lepszym synem, obiecuję. Za późno, Marcin. Niektórych rzeczy nie da się naprawić. Podszedłem do okna i spojrzałem na ogród, który przez lata pielęgnowałem razem z Anną. Kwiaty, które sadziła, wciąż rosły. Wciąż kwitły każdego roku, chociaż jej już nie było. Wiesz co, synu? Synu, powiedziałem, nie odwracając się do niego. Przez ostatnie 2 lata od śmierci mamy czułem się jak przeszkoda w twoim życiu. Jak ciężar, od którego chcesz się uwolnić. I teraz w końcu się uwolniłeś. Odwróciłem się i spojrzałem mu prosto w oczy. Łanin, ale uwolnił się też ja. Od rozczarowań, od bólu, od nadziei, że kiedyś znów będziesz moim synem, którym kiedyś byłeś. Marcin wstał z krzesła. Podszedł do mnie niepewnie. Tato, proszę, ja nadal jestem twoim synem. Popełniłem błąd, ale mój syn umarł 2 lata temu razem z matką, przerwałem mu.
To, co zostało, to obcy mężczyzna, który nosi moje nazwisko, ale nie ma nic wspólnego z wartościami, których go uczyłem. Monika wstała z sofy. Stanisław, możemy porozmawiać jak dorośli ludzie. Może znajdziemy jakieś rozwiązanie. Spojrzałem na nią z politowaniem. Ty będziesz mi mówić, jak mam postępować. Ty, która zdradzasz męża tydzień przed ślubem? Ty, która namówiła go, żeby mnie zamknął? Jej twarz poczerwieniała. Ja nie mówiłem, żeby cię zamykał. Nie, mówiłaś tylko, że jestem zawadą, że jestem kłopotem, że lepiej będzie bez mnie. Zapadła cisza. Wszyscy trzej staliśmy w salonie jak aktorzy w dramacie, który zbliżał się do końca. W końcu Marcin odezwał się pierwszy. Co mam zrobić, tato? Powiedz mi, co mam zrobić, żeby to naprawić. Spojrzałem na niego długo. W jego oczach wciąż był ten mały chłopiec, który biegał po tym ogrodzie. Chłopiec, który przynosił mi rysunki z przedszkola i wołał: Tata, popatrz, co narysowałem. Ale to było dawno. Bardzo dawno. Nie, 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 synu. Nie ma nic, co możesz zrobić. Niektórych rzeczy po prostu nie da się cofnąć. Marcin stał przede mną jak złamany człowiek. Jego nowa żona trzymała się jego ramienia, ale w jej oczach widziałem już kalkulację. Jak szybko może się z tego wykręcić? Jak szybko może znaleźć nowego sponsora swojego luksusowego życia? Macie tydzień, powiedziałem ostatecznie. Potem zmienię zamki ponownie i wszystko, co tu zostanie, trafi na śmietnik. Wyszedłem z salonu i poszedłem do kuchni. Słyszałem, jak szeptają między sobą. Słyszałem płacz Marcina i oschłe uwagi Moniki. Po pół godzinie usłyszałem, jak wychodzą przez tylne drzwi. Zostałem sam. Usiadłem przy stole kuchennym, tym samym, przy którym jadaliśmy śniadania przez tyle lat. Anna robiła najlepsze jajecznice na świecie. Marcin zawsze prosił o dokładkę. Po raz pierwszy od tygodni zapłakałem, ale to nie były łzy żalu. To były łzy ulgi. Czułem się jak człowiek, który zrzucił z siebie ogromny ciężar. Następne dni mijały spokojnie. Przychodzili prawnicy, przedstawiciele fundacji, ludzie z banku. Wszystko było załatwiane sprawnie i profesjonalnie. Marcin próbował jeszcze kilka razy zadzwonić, ale nie odbierałem. W końcu w piątek przyszli po swoje rzeczy. Marcin wyglądał jak cień samego siebie. Schudł, miał podkrążone oczy. Moniki nie było z nim. Podobno wróciła do rodziców, składając pozew o unieważnienie małżeństwa. Stałem przy oknie i patrzyłem, jak wynoszą swoje rzeczy. Telewizor, który im kupiłem. Meble, które wybrali na mój koszt. Ubrania, które opłaciłem. Gdy skończyli, Marcin podszedł do okna. Przez szybę spojrzał na mnie raz jeszcze. Tato, powiedział cicho, czy kiedyś będziesz w stanie mi wybaczyć? Patrzyłem na niego długo. To pytanie czyły mnie przez całą noc. Nie wiem, synu, odpowiedziałem szczerze. Ale wiem jedno. Muszę się najpierw nauczyć wybaczać samemu sobie. Marcin opuścił głowę i odszedł. Samochód odjechał spod domu i zniknął za zakrętem. Tak samo jak tydzień temu, tylko teraz to ja miałem klucze. Zostałem sam w pustym domu. Ale po raz pierwszy od lat ta samotność nie była straszna. Była spokojna. Następnego dnia przyszli ludzie z fundacji. Dom zostanie przekształcony w ośrodek pomocy dla samotnych seniorów. Ludzi takich jak ja, którzy zostali porzuceni przez własne dzieci.
Ja zostałem koordynatorem projektu. W wieku 70 lat zaczynałem nowe życie. Czasem myślę o Marcinie. Czy zrozumiał, co stracił? Czy zrozumiał, że zemsta nie polegała na zabraniu mu pieniędzy czy domu? Zemsta polegała na tym, że stracił ojca. Na zawsze. A może to wcale nie była zemsta? Może to była po prostu sprawiedliwość. Anna zawsze mówiła, że życie ma sposób na wyrównywanie rachunków. Że każdy czyn ma swoje konsekwencje. Teraz, gdy siedzę w tym samym fotelu, w którym kiedyś siedziała moja żona, czuję spokój. Ból wciąż jest, ale to nie jest już ten pulsujący, rozdzierający ból zdrady. To jest ból straty, ale także ból wyzwolenia. Mój syn zamknął mnie w domu przed swoim ślubem, myśląc, że mnie upokorzy. Nie wiedział, że da mi czas na odkrycie prawdy o nim. O sobie. O tym, kim naprawdę się stałem. To, co stało się po jego powrocie, rzeczywiście odebrało mu mowę. Ale mnie dało coś więcej. Dało mi godność. I może właśnie o to chodziło od samego początku. Jeśli spodobała Ci się ta historia, zasubskrybuj kanał i zostaw lajka. Jutro czeka na Ciebie kolejna opowieść, której nie chcesz przegapić.